Witam Was, kochani, serdecznie. Tam sweterek się suszy. Wyprałam mojej podopiecznej sweterek moherkowy, ręcznie oczywiście. No, w płynie do wełny. Wygniotłam, wygniotłam i aż dostał takiego puchu. No ale nie o tym chciałam mówić. Chcę powiedzieć odnośnie moich zmienniczek. Właśnie niedawno dostałam telefon, rozmawiałam z babeczką gdzieś tak ze 20 minut. Czyli przypuszczalnie ta kobieta, która wcześniej dzwoniła, nie przyjedzie, bo jeżeli dzwonią następne, no to znaczy, że jeszcze szukają zmienniczki mojej. I jaka była rozmowa? I wyobraźcie sobie, tym razem ona zapytała się mnie, czy są kamery. A ja, żeby wyczuć, czy powiedziała jej o tym agencja, zapytałam się jej, czy agencja jej coś mówiła na temat kamer. A ona mi powiedziała, że także wspomnieli, że te kamery są, ale są wyłączone. A wtedy, kiedy są, załóżmy, włączone, to można poprosić córkę i córka te kamery wyłączy. W ogóle okazuje się, że zupełnie z innej firmy ta kobieta, no nie wiem, chyba przyjedzie, może nie przyjedzie, nie wiem, ale jest zupełnie z innej agencji. No i zaczęła się rozmowa właśnie na temat kamer. I wyobraźcie sobie, ona mi opowiedziała taką sytuację, gdzie właśnie pojechała na zlecenie i agencja w ogóle nie poinformowała jej, że są kamery w domu, w którym ona pracowała. Ojej, ktoś tam coś tam wierci, nie wiem. I tam była właśnie taka akcja, że agencja wtedy ją, ona jakoś tak napomknęła, że czasami mogą być kamery włączone, ale jeżeli opiekunka sobie nie życzy, to po prostu rodzina je wyłącza.
No i taki numer, że ona pojechała na to zlecenie, no i widzi w jednym pokoju, w drugim pokoju, w łazience i w kuchni były kamery, 4 kamery. To, co zauważyła, to, co pamięta. No i ona przy spotkaniu z synem i z córką zaczęła mówić właśnie o tych kamerach, że ona właściwie nie została poinformowana, że te kamery są, a oni jej powiedzieli, że one są wyłączone. I ona wtedy się jakoś tak uspokoiła, ale wieczorem sprawdza i nie, te kamery były jednak włączone. Więc czekała znowu, za 3 dni przyjechał syn i ona jemu mówi, że te kamery są chyba włączone, bo jeżeli się światło gasi, załóżmy w kuchni, w pokoju, to po prostu lampka na czerwono pali się i one są włączone. No i oni do niej tak, że córka wyjechała i ona ma ten cały system podłączony pod jej system domowy i dopiero jak ona wróci, to ona wtedy będzie mogła wyłączyć te kamery. No i ta opiekunka, która właśnie do mnie dzwoniła dzisiaj, to mówi, że no dobrze, no i mija tydzień, nie ma w ogóle odpowiedzi odnośnie wyłączenia tych kamer. Kamery nadal pracują, działają. No, znowu powiedziała do tego syna, kiedy będzie córka, kiedy będzie ona mogła porozmawiać z tą córką, a czy on mógłby jej przekazać. On powiedział jej, że tak, tak, że on dzwonił do niej i ona ma się nie obawiać, bo ona i tak, i tak ich nie sprawdza, tych kamer, ale jak ona wróci, była na urlopie chyba, to ona wyłączy te kamery, nie? Że nie ma żadnego problemu, ona wyłączy te kamery i tak dalej. No i ona właściwie dała sobie jakby spokój. I ona też była na miesiąc z kawałkiem tam na tym zleceniu i wyobraźcie sobie, jakie jaja. Pod koniec jej zlecenia, to było dosłownie gdzieś tak 2 dni przed jej wyjazdem do domu, córka i syn przyjechali do niej i mówią tak, że mają wszystkie kawałki, te, które ona robiła źle, i oni w każdej chwili mogą jej to pokazać, nie? A ona mówi, ale o co chodzi, ale co ja takiego robiłam złego? A oni mówią, oni mają to wszystko nagrane i jeżeli ona nadal będzie robić w ten sposób, tak jak robiła. Ona dosłownie nie wiedziała, o czym oni mówią. To oni zgłoszą to do agencji, nie? A ona się ich pyta, no dobrze, ale przecież widzieliście, że ja normalnie pracuję, że wszystko robię to, co muszę. Tak, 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 ale to, co robiłaś źle, to my też to wszystko mamy nagrane, nie? No i jaja jak berety. Ja się jej pytam, i co? I przyjechała jakaś zmienniczka, zmieniła ciebie? Ona mówi, no właśnie mieli z tym wielki problem. Właśnie mieli z tym wielki problem, bo do niej też dzwoniła babeczka i ona im powiedziała o tych kamerach i był problem właśnie ze zmianą. A ona powiedziała, że ona tak czy inaczej ma w nosie, ona to pierdzieli wszystko, ona i tak i tak wyjeżdża, no i po prostu zobaczy, co będzie później. I wyobraźcie sobie, że oni to, nie wiem, coś tam zgłosili agencji niemieckiej i ona miała problem z tą swoją firmą. I ona zaczęła walczyć z tym wszystkim i po prostu pojechali jej po wynagrodzeniu. W ogóle bez żadnych dowodów, bo przecież oni powinni jej przedstawić cokolwiek tam było nagranego, że ona tam coś tam źle robiła czy coś. I to dosłownie zakończyło się wszystko na słowach, bez żadnych dowodów. I co? I co? Z kim ona miała walczyć? Z kim ona miała walczyć, gdzie ona nie miała w ogóle nawet żadnych argumentów, żeby podważyć to, co oni tam mówili. Ja nie wiem, wiecie co, o co chodzi. Ja jej powiedziałam, że to jest jakaś zmowa pomiędzy firmami i rodziną, żeby ukrócić jakoś wynagrodzenie. To jest takie chamstwo, naprawdę coś okropnego. Ja jej się tylko zapytałam, czy to była seniorka czy senior. Ona powiedziała, że seniorka i w miejscowości Stuttgart. No i też żeśmy tam rozmawiały, jak ona się pytała, jakie ja mam tutaj warunki. Ja mówię, że warunki w sumie mam bardzo fajne, dobre mam warunki i generalnie jest bardzo dużo wolnego czasu tutaj i tak dalej. No i powiedziałam, że te kamery są włączone. Nie tak jak agencja powiedziała jej, tylko są włączone, ale ja po prostu się nie przejmuję, nie zwracam na to uwagi. I przypuszczam, że nic takiego nie będzie, bo już też część pieniędzy mam przelane na konto. Myślę, że w ogóle nic nie będzie, no bo ja, jeżeli coś takiego miałoby nastąpić, to ja bym żądała w ogóle dowodów, co ja takiego robię źle, tak? Także słuchajcie, w ogóle z tymi kamerami, czy z tym, że agencja nie informuje nas, że są te kamery, No to po prostu można różnie trafić. Jest to praca naprawdę staje się jakaś taka no nieprzyjemna. No ci Niemcy mają po prostu pierdolca na punkcie tych kamer. W ogóle jak ja tutaj przechodzę uliczkami, to ja też widzę, no tutaj akurat w miejscowości, gdzie ja jestem teraz, to te wszystkie, może nie wszystkie, ale bardzo dużo domów jest obkamerowanych. Widzę po prostu, jest informacja, że jest nagrywane wszystko, tu kamera, tam kamera, tam kamera, to po prostu widać gołym okiem, nie? No mają po prostu pierdolca Niemcy na tym punkcie. I wiecie co? Tak summa summarum, dobra, niech te kamery załóżmy by były, ale żeby jeszcze jakieś nieprzyjemności mieć z tego powodu, gdzie człowiek nic nie robi i ma jakieś zarzuty. To jest dosłownie według mnie zmowa rodziny z agencjami, że po prostu robią sobie z Polek takie jaja. Naprawdę bardzo, bardzo kiepska sprawa. To jest bardzo słabe. I jak tutaj teraz komuś chociaż w jakiejś odrobinie zaufać? Jaką podjąć decyzję? Jechać czy nie jechać? Kurczę, no a w ogóle to we wcześniejszych filmikach to ja też nagrywałam się, mówiłam, jakie są rozmowy z agencjami, że tych wolnych dni nie dają. No po prostu robi się coraz gorzej z tym wszystkim. Masakra, dziewczyny, normalnie masakra. I wiecie co, w ogóle jestem ciekawa, czy ktoś mnie tutaj zmieni. Dzisiaj jest sobota, ona do mnie dzisiaj dzwoniła, ja stąd wyjeżdżam w czwartek. Nie wiem, czy ktoś będzie dzwonić w poniedziałek być może, albo po prostu nie mam zielonego pojęcia. I zdziwiłam się, że ta kobieta w ogóle zupełnie z innej agencji miała przyjechać. Ale mój numer dostała. Czyli agencja współpracuje z inną agencją, albo to znaczy ja wiem o tym, że agencje współpracują z innymi agencjami polskimi, no ale też z niemieckimi i kurczę, no coś potrafią zataić. Masakra, dziewczyny. Kurde, i weź tutaj, to normalnie strach normalnie jeździć.
No ale tak czy inaczej, ja pytałam się jej, czy ona coś takiego nie wiadomo co robiła, żeby oni mieli jakąś podstawę, żeby robić jej jakiś zarzut. Ona mówi, nie, no bo przecież ona zobaczyła, że te kamery są, że one pracują, no to ona zaczęła uważać, ale powiedziała, że tyle stresu się najadła, że każdego dnia to była po prostu tak spięta, nerwowa, jej cholernie przykro w ogóle było, że jest cały czas pod obserwacją, bo ona nie wie, czy oni w ogóle kłamali na pewno, ta córka z bratem. No po prostu takie jakieś dziwne, no dziwne sytuacje, dziwne sytuacje. Co wy o tym myślicie? Napiszcie mi w komentarzu, co wy o tym w ogóle myślicie. A ona jeszcze się mnie zapytała, czy ta rodzina, u której jestem, czy jest jakaś normalna, jak ja ją wyczuwam. A ja mówię, że no to są ludzie bardziej już tacy na poziomie. Więc ja bynajmniej nie wyczuwam tutaj niczego, żeby ktoś miał mi zrobić coś pod górkę. No i ona mówi do mnie, no że ona się jeszcze zastanowi. Ale tak boi się tych kamer, no boi się tego, że po prostu ona przez ten miesiąc będzie, a potem będą jakieś konsekwencje. Ja tej jej agencji w ogóle nie znam i nie wiem, co to jest za agencja. Nie wiem w ogóle, czy będą jakieś siupy, czy nie. No, trudno jest mi naprawdę ocenić i powiedzieć, co z tego może wyniknąć. Ja stąd już niedługo spadam i na pewno tutaj nie wracam. Ja się jej jeszcze zapytałam i co? I potrącili z wynagrodzenia coś? A ona mówi tak. A ja mówię, a ile? Możesz powiedzieć? Też żeśmy przeszły na ty, a co tam? A ona mówi 300 euro, że to jest niby jakaś kara, że za niewywiązywanie się z jakichś tam obowiązków, coś tam po prostu jakiś zarzut jej zrobili i co? I nie wiem, gdzie te 300 euro idzie, czy to idzie na rzecz firmy, nie mam zielonego pojęcia. No po prostu robi się bardzo nieprzyjemnie z tymi wyjazdami, z tymi rodzinami, z tymi agencjami. No naprawdę kicha. Zamykam okno, pauza mi się kończy, idę na dół. Pozdrawiam Was wszystkich, kochani, ślę buziaczki. Pa, pa.